Szanowni drodzy mieszkańcy, goście, kuracjusze, w imieniu własnym oraz wszystkich radnych Krynicy Zdroju chciałam złożyć serdeczne życzenia ciepłych, pełnych radości i nadziei świąt Zmartwychwstania Pańskiego, a także kolorowych spotkań z budzącą się do życia przyrodą. Życzymy Wam, aby święta wielkanocne przyniosły radość, pokój oraz wzajemną życzliwość.
Niech zmartwychwstały Chrystus będzie Krynicą, czyli źródłem wiary, nadziei i miłości.
Szanowni Państwo, święta wielkanocne to święta, kiedy śmierć nie jest taka straszna, jak się o niej mówi. Żyjemy nadzieją zmartwychwstałego Chrystusa, także cieszymy się dużo wiary, nadziei i miłości na te święta.
Wesołego Alleluja!
Ja jeszcze chciałam bardzo w imieniu wszystkich radnych, w imieniu wszystkich radnych złożyć na ręce pana burmistrza tego baranka, czyli symbol świąt wielkanocnych, i życzyć wszystkim pracownikom urzędu i jednostek podległych szczęśliwych, spokojnych, rodzinnych świąt. I żeby się im dobrze pracowało z nami i z panem burmistrzem. Dziękuję.
Oczywiście dziękuję serdecznie w imieniu swoim i wszystkich pracowników Urzędu Miejskiego oraz jednostek podległych.